Spotkania, to po każdym z tych zagadnień, po wypowiedziach ekspertów, naszych panelistów, od razu oddamy Państwu głos na dwa pytania. Myślę, że tak będzie sprawniej. Mniejsze ryzyko, że ktoś z Państwa zostanie niesłusznie pominięty. W bieżącym roku, już tak przechodząc powoli do tematu, w bieżącym roku do matury przystąpił, ja sobie tak wynotowałem, że już drugi rocznik młodych ludzi, którzy urodzili się po wejściu Polski do NATO. Czyli właściwie w zupełnie innych realiach geopolitycznych przystępują do egzaminu dojrzałości. Za kilka lat na studiach, na przykład na stosunkach międzynarodowych, albo na bezpieczeństwie, albo na prawie, albo na każdym innym kierunku, pojawią się osoby, które przyszły na świat, ale już po akcesji do Unii Europejskiej. Czyli w jeszcze nieco innym kontekście. Dla tych osób wolna Polska, będąca kulturowo, tak cywilizacyjnie już w kręgu zachodnim, stanowi coś zupełnie normalnego, coś oczywistego, coś, czego właściwie nie poddają nawet wątpliwość. Dlatego tak zastanawiałem się, przygotowując to pytanie dla naszych panelistów, pozwolę sobie postawić to pytanie w nieco taki przewrotny sposób. Jakie znaczenie w takim kontekście, w takim zglobalizowanym na pierwszy rzut oka bezpiecznym tu i teraz świecie ma pamięć narodowa? Czy prowadzenie polityki historycznej w ogóle ma sens? Może powinniśmy, i to jest ten element przewrotny, skoncentrować się na życiu doczesnym, tu i teraz, współczesności, budowaniu kapitału, prawda, nie wiem, wzięciu kredytu i po prostu rozpoczęciu funkcjonowania na swoim, prawda, daleko od tradycji, daleko od rodziny. I tutaj jako pierwszą osobę, właśnie zastanawiam się, może znów odwracając kolejność, pan profesor Mikiewicz.
Tak. I znowu pytanie z kategorii bardzo trudnych, ale pytanie także z kategorii politycznych. Otóż problem polega na tym, czy powinniśmy, pan zadaje takie pytanie, czy powinniśmy skoncentrować się na historii, czy raczej w przyszłości, bo do tego się sprowadza to, to bardziej rozbudowane pytanie. I teraz odpowiedź zależy od tego, ja nie chcę robić za polityka, bo nie czuję się politykiem i nigdy nie chciałem nim być. Zawsze dystansuję się od, jakby od bieżącej polityki, od klasy politycznej. Nigdy nie staram się nie mieszać tych dwóch płaszczyzn, to znaczy analizowania polityki i z drugiej strony bycia w polityce czy uczestniczenia w podejmowaniu decyzji politycznej. Odpowiedź jest taka, to zależy od tego, co chcemy osiągnąć w polityce. Jeżeli ktoś chce osiągnąć mobilizację społeczną, to polityka historyczna do tego jest bardzo dobrym narzędziem. Przecież popatrzmy na to, historia to nie jest coś, co jest nam raz na zawsze dane. Przeszłość nie odbija nam się w naszych umysłach ani na kartach opowieści historycznych, w książkach. Przeszłość jest zawsze konstruowana przez kogoś, kto tę przeszłość bada albo opowiada.
Zobaczmy, rola historyka też nie polega na tym, że on ustawia lustro i odbija przeszłość. Przeszłość minęła, bezpowrotnie, nie wróci do nas. My konstruujemy co najwyżej, jeśli badamy przeszłość, konstruujemy własną opowieść o tej historii. Prawda? I w tym kontekście każde opowiadanie o historii jest wybiórcze, zawsze jest stronnicze i służy jakimś celom. Prawda? I teraz, jeżeli chcemy osiągnąć efekt w postaci mobilizacji społecznej, to polityka historyczna się na, do tego bardzo nadaje. A z punktu widzenia pragmatycznego powiem tak, z punktu widzenia pragmatycznego ciągłe wracanie do historii jest mało pożyteczne, ponieważ stoimy przed bardzo poważnymi wyzwaniami i problemami, których nie było w przeszłości. I odwołując się do przeszłości, nie rozwiążemy pro- problemów, które są dzisiaj i na które trafimy w przyszłości. Prawda? My musimy, bo bez przeszłości nie da się zrozumieć teraźniejszości. W tym sensie nawiązanie do historii zawsze jest konieczne. Natomiast to, co politycy robią, to jest zawsze instrumentalizowanie w, przesz- w przeszłości po to, żeby przekazać jakieś przesłanie polityczne. Nie wchodzę teraz w szczegóły. I tutaj powinniśmy być wyczuleni, raczej się od tego dystansować, być krytycznym w stosunku do takich zabiegów, jakie politycy stosują nieustannie, odwołując się do przeszłości, i bardziej koncentrować się na tym, co jest teraz i co będzie dotyczyło nas, problemy, jakie będą dotyczyły nas w przyszłości. Nie wiem, czy określenie tutaj, które padło w tym kontekście doczesność, jest akurat aktualne, bo to jest pojęcie doczesne jest bardziej takie filozoficzne, prawda? W tym sensie, jakby, ale patrząc, jakby odnosząc to pojęcie doczesności do, do naszego życia, ja bym bardziej powiedział, skoncentrować się na wyzwaniach, na problemach, a nie na snuciu opowieści o przeszłości, które służą raczej instrumentalizacji wiedzy. Ta dziedzina po prostu bardzo mocno się temu poddaje.
Dziękuję bardzo. Teraz pan profesor Kociubiński.
Dziękuję bardzo. Ja, ja bardzo krótko. Zapadły mi słowa, w pamięć słowa jednego z wielkich prezydentów niemieckich, znaczy ważnego, ważnego polityka niemieckiego, Richarda von Weizsäckera, który odegrał dużą rolę, pełniąc ten urząd, właśnie też bardzo, bardzo trudnym czasie, czasach transformacji, czasach zmian politycznych na, na świecie. I on powiedział coś takiego, że Ten, kto nie patrzy w przeszłość, jest, jest ślepy na przyszłość. I tutaj dyskutowanie o tym, czy w ogóle mm, lepiej wziąć kredyt, bawić się, pojechać na Ibizę, <laughs> czy, czy się zajmować przeszłością, jest, jest pytaniem retorycznym. Po prostu jeżeli przestaniemy się zajmować historią, tak, historią narodową, historią państwa, historią Europy, po prostu będziemy ślepi na tą przyszłość, tak? Stracimy tożsamość, nie będziemy mogli, nie będziemy w stanie określić się w zasadzie, co my tutaj robimy, po co w ogóle to wszystko. Także należy, moim zdaniem, patrzeć się w przeszłość i wyciągać z niej wnioski. Natomiast rzeczywiście każdy robi to indywidualnie, w zależności od światopoglądu, jaki posiada. No, naukowcy starają się to robić obiektywnie. Czasami nam to wychodzi, czasami nam to nie wychodzi, lepiej lub gorzej. Natomiast politycy dostrzegli w tym właśnie patrzeniu się na przeszłość, w patrzeniu się w przeszłość, instrument władzy i nazwali to polityką historyczną. Więc jak sama nazwa tutaj już definicja sugeruje, polityka, więc <clears throat> działanie mające na celu osiągnięcie jakiegoś celu. Polityka historyczna, więc tak, no nie boję się chyba użyć słowa, manipulujemy faktami, cyframi, wydarzeniami z przeszłości, by osiągnąć konkretne cele polityczne. Tak? I, i w tym sensie należy mieć bardzo duży dystans do tego, co mówią politycy odnośnie przeszłości, jak to interpretują i, i należy zawsze to weryfikować w oparciu o źródła, dostępne materiały, co oczywiście nie, nie jest zabiegiem łatwym. Lepiej polityk podaje to na tacy, mówi, że tak było i większość z nas niestety często to bezwiednie, bezwiednie przyjmuje i daje się w ten sposób manipulować, stając się po prostu przedmiotem władzy politycznej. Dziękuję.
Dziękuję. Okej, raz, raz. Proszę bardzo.
Mogę? Dziękuję, przepraszam, nie to, żebym się wpychał. <laughs> Tak, to jest bardzo ciekawy temat. W dwa tysiące dwunastym roku podpisano wspólne przesłanie Konferencji Episkopatu, przedstawiciel Konferencji Episkopatu Polski i przedstawiciel Rosyjskiej Cerkwi Prawosławnej podpisali wspólne przesłanie do narodów Polski i Rosji. To jest taki dokument, który czasami jest porównywalny z dokumentem, który polscy biskupi stosowali do ich niemieckich braci w Chrystusowym Urzędzie, prawda, o którym tutaj pan profesor Kociubiński już dzisiaj wspominał. Natomiast w tym dokumencie <clears throat> znajduje się taki bardzo krótki fragment, który mówi o tym, że te kwestie, które dotyczą naszych sporów historycznych, zostawmy historykom.
Niech tymi rzeczami zajmują się historycy, nie politycy. Więc niech kompetentni ludzie, którzy posiadają do tego wiedzę, narzędzia, instrumenty, badają tą historię i szukają prawdy. Natomiast nie pozwólmy na, na to, żeby, żeby politycy zawłaszczyli tą prawdę w taką, tak czy inaczej rozumianą. Teraz jeżeli chodzi o politykę historyczną, możemy to pojęcie definiować na różnych poziomach. Ja ją rozumiem w kontekście też działań, które państwo podejmuje w stosunku do młodzieży, do edukacji młodzieży, do edukacji, do tego, czego się naucza w szkole, tego, czego my także nauczamy na uniwersytecie, na, na, w szkołach wyższych. Wydaje mi się, że my jesteśmy winni naszym poprzednikom, naszym rodzicom, naszym dziadkom, tym wszystkim, którzy byli przed nami, którzy pracowali, którzy sprawili, że Polska wygląda tak, a nie inaczej, że w ogóle jest w tym miejscu, że my jesteśmy, że to wszystko istnieje. Jesteśmy winni im pamięć i przechowanie tej pamięci. Przechowanie tej pamięci. Nawet jeżeli to, co się zdarzyło wcześniej, nie nastraja nas.